Ameryka ma nowego szefa Departamentu Obrony. Chucka Hagela zastąpił Ashton Carter, do tej pory numer dwa w Departamencie Obrony. Jest to już kolejna zmiana, czwarta zmiana na stanowisku szefa Departamentu Obrony w ciągu ostatnich kilku lat za prezydentury Baracka Obamy. Hagel odszedł bądź został odsunięty, ponieważ nie mógł się dogadać z administracją Baracka Obamy w sprawie polityki zagranicznej Stanów Zjednoczonych na osi Eurazji. Z podobnych powodów odeszli bądź zostali odsunięci jego poprzednicy, to znaczy Leon Panetta i Bill Gates. Obaj uważali, że Ameryka powinna pozostawić jakąś rezydualną siłę wojskową na osi Eurazji, natomiast wejście w Syrię było zbyt późne. Moja ocena tego jest taka. Hagel został odsunięty bądź zrezygnował dlatego, że był to słaby polityk, o czym można się przekonać, kiedy się posłucha jego przesłuchań w Komisji Senackiej w Kongresie rok temu. Ameryka potrzebuje polityka większego formatu niż ten na tak trudne czasy, w których się znalazła. Natomiast Barack Obama rzeczywiście odsuwa tych wszystkich polityków i dokonuje zmian na stanowisku Departamentu Obrony, dlatego że chce zasygnalizować historii, że to oni ponoszą odpowiedzialność za fiasko amerykańskiej polityki zagranicznej w rejonie, a nie on. Dwa. Barack Obama rzeczywiście jest otoczony bardzo dziwnymi ludźmi w Białym Domu, ludźmi chociażby takimi jak Tommy Vietor. Jeżeli ktoś pyta, kto u licha jest Tommy Vietor, zadaje bardzo słuszne pytanie. Tommy Vietor to jest doradca Baracka Obamy, człowiek, który ma trzydzieści dwa lata, który był kiedyś kierowcą Baracka Obamy. To jest człowiek, który rozwoził Baracka Obamę furgonetką od wiecu wyborczego do wiecu wyborczego w dwa tysiące ósmym roku. Dzisiaj gra pierwsze skrzypce w administracji Baracka Obamy w Białym Domu. Dlatego tam dochodzi do tych tarć między nim a tymi tuzami politycznymi w Departamencie Obrony. Stąd to się bierze. Zresztą cały ten team Baracka Obamy z czasów wyborczych przeszedł teraz do Białego Domu, bądź rozsiadł się po różnych departamentach. Te dwie panie, które Państwo oglądacie w Departamencie Stanu, rzeczniczki, to są właśnie wolontariuszki z Baracka, czasu Baracka Obamy, kiedy on startował na prezydenturę. Jen Psaki, którą Państwo oglądacie jako rzeczniczkę, ją tylko ratuje w mojej ocenie to, że jest polskiego pochodzenia, ale jej pojęcie o polityce i wiedza jest bardzo słaba i mglista. Dalej mamy przecież John Kerry nawet, to jest człowiek, który wysyła bardzo sprzeczne sygnały, szef tego departamentu, nawet do tego stopnia, że w Białym Domu ludzie mówią, że on tak odleciał od rzeczywistości jak Sandra Bullock od statku kosmicznego w filmie Gravity. Dalej mamy Susan Rice, która jest, była kiedyś amerykańską ambasadorką w Narodach Zjednoczonych, dzisiaj jest doradczynią do spraw bezpieczeństwa narodowego, która puszcza bomby takie, że można usiąść. Zresztą ona powiedziała kiedyś, Państwo pamiętacie, parę tygodni temu gruchnęła wieść, że Turcja uruchomiła swoją bazę Incirlik dla sił amerykańskich, że będą mogli stamtąd atakować kalifat. Turcy natychmiast zaprzeczyli, powiedzieli, że skąd taka informacja, my się na to nie zgadzamy. Informacje, odpowiedzialność za te informacje właśnie ponosi Susan Rice, która te informacje podała. Do tego mamy całą tę murzyńskość amerykańskiej administracji. Murzyna zastępuje Murzyn, chociażby Erika Holdera zastępuje Loretta Lynch. Ja nie twierdzę, że jest słaba, gorsza, ale dlaczego musimy obserwować tę paradę murzyńskich polityków?
Za prezydentury Baracka Obamy, szefem D O D, byłby także Departamentu Obrony, byłby także Johnson, kolega Murzyn Baracka Obamy, gdyby nie fakt, że ten woli pozostać na stanowisku szefa Departamentu Bezpieczeństwa Kraju. Dalej mamy ambasadorkę amerykańską w Narodach Zjednoczonych, którą jest Samantha Power.
Foreign terrorist fighter.
Kto to jest Samantha Power? To jest osoba, która była trzeci miesiąc w pracy, pojechała na wczasy do Irlandii, a tymczasem tu w Nowym Jorku odbyła się sesja nadzwyczajna Rady Bezpieczeństwa Narodów Zjednoczonych w sprawie, w sprawie Syrii. Pytają, gdzie jest Samantha Power, a jej nie ma. Ona jest na wczasach. Więc co ona robi? Głosuje es em esem. Nie wraca tutaj, tylko głosuje es em esem i radzi, jak ma głosować Stany Zjednoczone, mają głosować w Radzie Bezpieczeństwa w tak ważnej sprawie jak Syria. No jeżeli mają takich polityków, to trudno się dziwić, że ta polityka zagraniczna wygląda jak wygląda. Team Obama to jest team słaby, miałki, złożony z klakierów, mapetów, ludzi, którzy naprawdę nie mają nic do powiedzenia. Ci ludzie, którzy naprawdę nimi rządzą i kierują tym słabym zespołem, to są właśnie ludzie tacy jak Tommy Vietor, którzy siedzą z tyłu, byli kierowcy, którzy teraz kierują nie furgonetką, a najważniejszym państwem na ziemi. Mariusz Max Kolonko mówi jak jest.